Cześć, zabieram się za robienie koszulek na swoje karty A T C na grupie inspiracyjnej ChwilaWytchnieniazGretaArtStudio. Robimy właśnie między innymi karty A T C. Yy, mamy taką serię alfabetyczną wymyśloną przez Gosię, gdzie co piątek jest nowa literka. Podajemy przykładowe wyrazy i Gosia wybiera nam temat. Pokażę Wam moje pudełeczko właśnie zrobione na te karty i jakie mniej więcej karty tworzymy. Widzicie, mam dużo jeszcze kart bez koszulek. Przykład, pierwsza literka to był alfabet, później balon. Zwykle robię po dwie karty, część już mam w koszulkach, a jak widzicie, dużo jeszcze mi brakuje, więc czas, dom, energia, fiolet, guzik. To był humor, improwizacja, J jak ja i jednorożec. Obecnie jesteśmy już na literce P. Dzisiaj piątek, więc będzie literka P. To jest klucz. Drugi był z normalnym kluczem. Tutaj mamy klucz wiolinowy. L jak lalka. E jak łąka. M jak mandala. O, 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 uciekaj. Ty jeszcze nie teraz. Ty dopiero teraz. N jak nitka. No i ostatnią literką była literka O. Tu zrobiłam cztery karty takie z humorem. To było ocię florek. Więc mam dwie takie.
I dwie takie. To z tych tematycznych, z grupy. A mam też jeszcze, tu mam przygotowane karty puste, puste z tłami albo może akwarelowymi. Nie wiedziałam, czy po angielsku, czy po polsku mam mówić. I tu mam te swoje koszulki przygotowane. A tu jeszcze jest tak spontanicznie zrobiona karta. Koszulki, koszulki. Tu jest akwarelowe też. Tu jest podwójna koszulka. A to wczorajszy wytwór pokemonowy. O. Dobrze, ale zróbmy koszulkę. Większość na pewno wie, jak zrobić, ale może ktoś jeszcze nie wie. A jest to prościutkie. Używam tych papierów akcjonowych na przykład. Niech będzie pierwsza lepsza. Przecinam sobie. No wiem, że tu ma sześć cali. A tu przycinamy sobie na cztery cale. To oczywiście odkładamy. I zagięcia. No patrzcie, kości mi się nie chce odpiąć. Dobra. Nie wiem, no pokażę wam tak, żeby było lepiej widać. Może tak. Więc wiemy, karty mają wymiar dwa i pół na trzy i pół cala. Więc tu mamy dwa i pół cala. Robimy dwie i pięć ósmych, zagięcie pierwsze. Tak, żeby karta swobodnie się mieściła, jak na przykład będzie miks mediowa, to wiadomo, o, coś mi się tu przesunęło, nie chcę krzywego. Do góry nogami robię, więc... A ja drugą robimy na pięć i jedną czwartą. Dobrze mówię? dwa i pół, pięć, tak, pięć i jedną czwartą. pięć i jedną czwartą i na dłuższym brzegu na pół cala. Okej. Zagniemy sobie.
Tak. I pozbywamy się tego małego skrzydełka tu. O, nie poskorze. I tego na końcu. Ok. Możemy sobie potuszować. Na razie. Tylko po brzegach. Aha, nie wiem, czy wyszłam z kadru, pewnie tak. Zwykle nie nagrywam do góry nogami. Dobra. No i kleimy. Okay. Koszulki są fajne, zabezpieczają nam karty, tak żeby się nie zahaczały jedna o drugą, jeżeli właśnie są w takim pudełku, bo są takie foliowe, wiecie, do segregatorów wkłady, które można sobie kupić. No ale zawsze to, co samemu zrobione. Nie wiem, nie, mnie bynajmniej cieszy. Teraz te wnętrza tutaj sobie potuszujemy. No i brzegi. Oczywiście nie jest konieczne, ale ja akurat przy tych papierach lubię sobie to potuszować. No i w sumie okej.
Wkładamy kartę, możemy sobie zawsze jeszcze czymś przyozdobić, na przykład jeżeli komuś chcemy podarować, tak, jakieś zębatki, czy najprościej jakąś naklejkę. Nie wiem, co tu wybierzemy. Obojętne po prostu, żeby... Chociaż tam był taki śmieszny, bo to było te ocie florek. To ocie florka zrobimy na wesoło. Ocie florka zrobimy na wesoło. A co? O. O. I zachęcam Was do robienia takich kart. To jest świetna forma wyżycia się, <laughs> jak to się mówi, wykorzystania resztek. No i tak jak mówię, można się wymieniać. Pozdrawiam Was serdecznie i przyjemnej pracy przy Waszych A T C i koszulkach. Pa, pa!